Nie Lord Voldemort, ale Lady Voldemort. Czyżbyśmy w tej nadchodzącej serialowej adaptacji Harry'ego Pottera mieli doczekać się kolejnej castingowej decyzji, która rozsadzi fandom Harry'ego Pottera od środka? Spoiler, tak, jest taka możliwość.
<laughs> And now is the time to declare yourself.
I wiecie, w tym temacie poruszamy się na razie w przestrzeni plotek i pogłosek, bo takie się pojawiły. Ale chciałem też przypomnieć, że przed tym jak Pape Essiedu dostał tą nominację na Severusa Snape'a właśnie w tej serialowej adaptacji Harry'ego Pottera, to też początkowo mieliśmy jakieś pogłoski, mieliśmy jakieś plotki, takie nieśmiałe, że może jakieś rozmowy trwają, że może to zrobią. I wtedy też wielu, wielu mówiło, że nie, no to jest niemożliwe, do tego się nie posuną, bo przecież mamy tutaj jedną z najbardziej charakterystycznych i najlepiej opisanych postaci w całej tej opowieści J.K. Rowling, w całym tym świecie potterowskim, więc no zrobienie tam race swapu to by był strzał w kolano. No ale jak się okazało, HBO ten strzał w kolano sobie po prostu zadało. Zmierzam jednak do tego, że wtedy wydawało nam się, że to też się nie może zdarzyć. Że okej, sondują, może puszczają taką kaczkę dziennikarską, żeby właśnie wybadać trochę nastroje, żeby sprawdzić reakcję, jak to będzie wyglądało, że może na przyszłość, a może do innej roli, jak bardzo się ludzie w fandomie pogniewają i tak dalej, i tak dalej. No i finalnie ta pogłoska, która była właśnie taką informacją, że no gdzieś tam trwają rozmowy, potem urosła do tego, no, że jednak już to jest niemal oficjalne, potem, że finalizują umowę, a potem już HBO oficjalnie ogłosiło, że Pape Essiedu właśnie tego Severusa Snape'a, naszego ulubionego profesora, mistrza eliksirów w Harrym Potterze zagra.
In these anti-racism classes, my ass will attempt to penetrate your asses.
No i czytając tego newsa o tym, że HBO może, nie musi, ale że gdzieś tam zostawia sobie furtkę na to, by tego Lorda Voldemorta w tej ekranizacji zagrała potencjalnie kobieta, no to pierwszą reakcją, jak to przeczytałem, było: nie, to niemożliwe, to by było już za grubo. Ale po chwili przypomniałem sobie właśnie o tym, że taką sama myśl mi towarzyszyła przy okazji tego castingu na Snape'a. Dokładnie taka sama. I dokładnie taka sama myśl przyszła mi do głowy, kiedy pojawiły się informacje o tym, że Aslana w tej nowej ekranizacji opowieści z Narni może zagrać, sportretować Meryl Streep. Wtedy też sobie pomyślałem, nie, no gdzie, na serio? Ale jak się okazuje, to wszystko się krok po kroku sprawdza. Więc jednak zostawiam sobie taką furtkę i zostawiam sobie taką myśl, że to jednak może się zdarzyć.
I expect nothing.
And I'm still let down.
No bo słuchajcie, a cóż ich powstrzymuje? To, że kilka osób, kilkanaście osób, kilkaset osób w internecie sobie pokrzyczy, potupie nogą, wyrazi swój sprzeciw, że nie będzie z tego zadowolona, że ludzie będą komentować pod najróżniejszymi wpisami, że to jest przegięcie, że będą się tym dzielić na forach, na jakichś redditach, że to niefajne. No i cóż z tego, tak samo się stało w przypadku Severusa Snape'a i Papę Essiedu i też wydaje mi się, że mnóstwo osób jest przeciwne temu, żeby tak to właśnie wyglądało i nie podoba im się ten wybór, podając dziesiątki najróżniejszych powodów odwołań do fabuły, ale to jakby nie zmienia faktu, że HBO zagrało tą kartą i z tego co widać raczej nie zamierza odpuszczać. No ale teraz do konkretów, bo to info wypłynęło od Daniela Richmana, który jeśli chodzi o ten hollywoodzki popkulturowy świat, zazwyczaj ma naprawdę ciekawe info insiderskie. Jasne, nie wszystkie mu się pokrywają, nie wszystkie mu się sprawdzają, ale wiele też miał takich newsów, które faktycznie potem okazały się prawdą i on podał na swoim Xie, że to jest możliwy scenariusz, że HBO jakby ogłaszając casting do roli Voldemorta, do roli Czarnego Pana, zostawiło sobie tam furtkę, że może też do tej roli aspirować kobieta. No więc stąd też jasny wniosek, że jakby tam twórcy nie zamykają się na taką opcję, by to był Lord Voldemort, ale by to była też Lady Voldemort, Czarna Pani, ta, której imienia nie wolno wymawiać, no bo po cóż innego by zostawiali sobie taką furtkę.
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
No i ja wam powiem, że zdecydowanie wolałbym tą pogłoskę i tą plotkę, która mówiła, że Cillian Murphy mógłby zagrać Voldemorta. Moim zdaniem pasowałby idealnie. Aktor dość rozpoznawalny, ale jak się okazało, on chyba sam nie bardzo w ogóle wie, że miałby taką rolę zagrać, że miałby w ogóle aspirować do roli Czarnego Pana, bo zdementował to, że nie ma absolutnie żadnego tematu, przynajmniej w tej chwili. Szkoda, no bo to jest taki pewnie fanowski mokry sen. Tak samo jak wielu widziało Adama Drivera w roli Severusa Snape'a, no ale to jakby jest temat na inną opowieść. Niemniej Cillian Murphy raczej nie, być może jakiś zupełnie inny aktor, a być może aktorka. No a gdyby tak się faktycznie stało, gdyby to kobieta zagrała Voldemorta w tej nowej ekranizacji Harry'ego Pottera, to cóż by to oznaczało? Wydaje mi się, że po pierwsze oznaczałoby, że twórcy po raz kolejny zostaliby przyłapani na kłamstwie. Bo ja tylko przypomnę, że jak ogłoszono to, że będzie taki serial robiony, to tam były zarzekania, że teraz będzie super wiernie, że będziemy robić tak jak w książkach, że tak będzie, że nie będziecie się mieli do czego doczepić, a potem wybrali oczywiście czarnoskórą osobę na Severusa Snape'a, tak jak powiedziałem wcześniej, jedną z najlepiej przez Rowling opisanych postaci w całym tym uniwersum, postaci jak najbardziej białej. Jasne, ktoś powie, że kolor skóry nie definiuje postaci zawsze, jeśli chodzi o popkulturę, ale akurat w tym przypadku moim zdaniem dość mocno ją definiuje i też nagraliśmy o tym kilka materiałów, dlaczego Czarny Snape jest kiepskim rozwiązaniem właśnie ze względów fabularnych, z tego, kim on był, jak na niego spoglądali też inni bohaterowie tej opowieści. I oczywiście takie przymioty charakteru jak ta żądza władzy, jak pogarda dla tej szlamowatej krwi, jak to, że nie wiem, nienawidził ojca Voldemort, albo to, że jednak w jakiś sposób obawiał się Dumbledora, no to są takie przymioty, które faktycznie mogą nie mieć związku z płcią i tak samo te wszystkie rzeczy może odczuwać i mężczyzna, i kobieta. I one mogą tak samo emanować z tej płci i z tej płci, ale umówmy się, że jeśli jakąś zmianę finalnie robimy, decydujemy się na dużą, rewolucyjną zmianę, bo no, nie ukrywajmy, no, zmiana płci jednego z największych villainów w historii popkultury to jest duża rzecz, no to trzeba mieć jakiś sens, jakiś powód, dlaczego tak by się miało stać. A niestety wydaje mi się, że tu będzie więcej pułapek i logicznych fikołków do wykonania niż jakichkolwiek korzyści z takiej decyzji.
To jest jakaś prowokacja.
Pierwsze z brzegu przykłady to jest grupa śmierciożerców, która była fundamentalnie zbudowana na grupce kumpli ze szkoły oczywiście, pod przywództwem i to dość mocnym jednak Riddla, prawda? Mamy anagram Tom Marvolo Riddle, który potem zmienia się w I am Lord Voldemort. To już jakby samo to w ogóle odpada. Mamy kwestię dziecka, więc nie wiem, czy... Oczywiście ja nie traktuję tej kontynuacji Przeklętego Dziecka jako jakiś kanon, ale no finalnie jednak tak jest. Rowling to potwierdziła i taki jest kanon i jakby koniec i kropka z jej strony. No więc gdzie to dziecko? Z kim? Co, Bellatrix zmienimy też płeć? Nie będzie Bellatrix Lestrange, tylko Ben Lestrange, bo Voldemort będzie kobietą, więc no romans pójdzie w tą stronę. A może Voldemort będzie romansował z kimś po tej dobrej stronie, może ze Snape'em, no nie wiadomo, naprawdę. Jakby fikołków fabularnych, logicznych tu jest do wykonania mnóstwo, a jakby korzyści nie widzę żadnych. A już największą wadą i największym minusem jest to, że wkurzacie fanów Harry'ego Pottera. Więc docelowo tej grupy, do której adresujecie swój projekt. Już żółtą kartkę dostaliście po Snape'ie. Voldemort jako kobieta, wydaje mi się, że to by było coś, czego wielu po prostu nie przeskoczy. No i finalnie, po co te opowieści o jakiejś wiernej adaptacji? To jest wierna adaptacja, jak macie pomysł na taką historię, gdzie główną złą jest kobieta, to ją napiszcie i potem sprzedajcie. Może ktoś zrobi z tego serial, może film, ale bazując na naprawdę jednej z najlepszych opowieści, najlepszego uniwersum w historii, No, jednak trzymajmy się tego, co tam jest. No także ciekawi mnie wasze spojrzenie, bo przypominam, w przypadku Czarnego Snape'a też zaczęło się od plotki, od niewinnej pogłoski, a minęło kilka miesięcy, HBO już na sztandarach ogłaszało, że Paapa Essiedu jednak jest z nami, jest w tym projekcie. Więc kto wie, być może to też jest tak gdzieś wypuszczone, żeby zobaczyć reakcję, a za 2-3 miesiące jednak się okaże, że to faktycznie pójdzie w tą stronę. Oczywiście w pierwszej części, w Kamieniu Filozoficznym, a więc no to, na czym będzie bazował pierwszy sezon, tego Voldemorta no oczywiście jakoś tam strasznie się nie naoglądamy w takiej, wiecie, postaci powiedzmy w pełnej krasie. Ale jednak on tam będzie i będzie musiał być już wybrany niebawem. Wydaje mi się, że to nawet nie będą miesiące. Więc zobaczymy, czy to faktycznie ta furtka w postaci tego, że może tam być kobieta, to jest taki wytrych, czy jednak to jest po prostu zwykła pogłoska. Niemniej wydaje mi się, że warto o tym pogadać, bo przypominam, już wcześniej mieliśmy pogłoski i plotki i one okazały się prawdą. No, także dajcie znać, co wy o tym myślicie, jak byście to widzieli. Lord Voldemort, Lady Voldemort, Czarny Pan, Czarna Pani, do dzieła, komentarze są oczywiście do waszej dyspozycji, a ja już się żegnam i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!